Witamy serdecznie. Chcielibyśmy Państwu zaprezentować odstraszacz do ptaków o nazwie PtasioFon. Służy on do odstraszania ptaków m.in. W plantacjach czereśni, borówki, jagody kamczackiej, wiśni, wiśni deserowej, letnich odmian jabłek, czy też warzyw, m.in. papryki. Pierwszy model tego urządzenia został skonstruowany 5 lat temu. Był on skonstruowany do ochrony czereśni przed ptakami. Zauważyliśmy dużą skuteczność tego urządzenia. Zaczęły powstawać pierwsze egzemplarze urządzenia. Urządzenie od tamtego czasu cały czas jest udoskonalane. Udoskonalane są dźwięki, udoskonalony jest również sprzęt, który służy do odstraszania ptaków. Krótko, na czym polega samo odstraszanie? Urządzenie ma na celu naśladowanie obecności człowieka na polu. To znaczy są różne dźwięki wydawane, które emitują obecność człowieka na tym polu, między innymi przejazdy ciągnikiem, motorem, strzały z pistoletu i tak dalej. Dźwięków jest dużo, są one w różnych odstępach czasowych, różnej głośności. Te dźwięki są losowane w różnych kombinacjach, w różnych, tak jak mówiłem, odstępach czasu, dzięki czemu te ptaki się nie przyzwyczajają. Cały czas jest wrażenie, jakby ktoś był na polu i chronił przed ptakami. W obecnej wersji urządzenia zostały umieszczone te dźwięki, które w ciągu ostatnich 5 lat charakteryzowały się największą skutecznością w celu odstraszania ptaków. Podstawowy zestaw urządzenia o nazwie PtasioFon jest przeznaczony na maksymalnie pół hektara. W skład takiego urządzenia znajduje się sterownik oraz dwa głośniki plus przewody. Każdy przewód ma 25 metrów, czyli na plantacji jeden głośnik od drugiego może być oddzielony maksymalnie 50 metrów. Chociaż jeśli działka jest w prostokącie, jest długa, zawsze możemy ten przewód dosztukować i powiększyć odległość między megafonami. Jeśli jest wąska, a długa, lepiej zastosować zestaw z trzema lub czterema megafonami. Zestaw z czterema megafonami jest przeznaczony na około hektar plantacji. Zestaw możemy podłączyć pod prąd 230 V lub prąd 12 V, czyli akumulator.
Zestaw ma w sobie również zegar, dzięki któremu możemy ustawić godzinę, o której urządzenie ma się uruchamiać, na przykład godzina 5, 6 rano, oraz o której może się wyłączać. Może być to o godzinie przykładowo 20. Sami sterujemy godzinami, kiedy urządzenie ma pracować. Możemy również ustalić przerwy, to znaczy pół godziny przerwy między 12 a 12:30, kiedy urządzenie nie będzie pracowało. Mamy możliwość ustalenia głośności, jak głośno ma urządzenie na polu emitować dźwięki. W urządzeniu zastosowano szybkozłączki, dzięki czemu podłączenie jest bardzo proste. W tym wypadku widzimy podłączenie głośnika z przewodem 25-metrowym. Głośniki są wodoodporne, dzięki czemu nie martwimy się o panujące warunki atmosferyczne. W taki sposób możemy je zamontować wysoko na czereśni, czy też w uprawie borówki itd. Tu mamy przed nami sterownik. Do sterownika jest również pilot. Możemy pogłaśniać i pociszać dźwięki. W tej nowej wersji zastosowaliśmy również moduł FM, dzięki czemu podczas zbiorów mogą Państwo umilić pracownikom zbiory, włączając muzykę, radio o ustalonej głośności. To, co warto podkreślić, dźwięki na urządzeniu będą w przyszłych latach modyfikowane, dodawane nowe i każde urządzenie może zostać wyposażone w nową ścieżkę dźwięków, dzięki czemu odstraszanie będzie jeszcze bardziej skuteczne. Na urządzenie obowiązuje gwarancja 12 miesięcy. W przypadku zakupu przez internet obowiązuje darmowa wysyłka urządzenia do Państwa domów. Zapraszamy na stronę www.ptasiofon.pl oraz do zamawiania przez telefon pod numerem 609 998 567. W kolejnym odcinku zaprezentujemy, jak szybkie i łatwe jest podłączenie urządzenia we własnym gospodarstwie. Zapraszamy.